Jestem na samym szczycie. Tam jest to miejsce, w którym byłem wczoraj. Ta restauracja. Wzgórze Aksla. Ale dzisiaj wlazłem, przyszedłem od drugiej strony. Jestem jeszcze wyżej. Obkręcę się w koło. Zobaczcie, jakie widoki. Godzina 7:30. Opuszczam swój ekskluzywny apartament. Jedyny minus w tym apartamencie jest taki, co na pewno nie omieszkam zamieścić w komentarzu. Nie ma telewizora, nie ma radia. Tak trochę smutno. Jakiś telewizorek by się przydał, radyjko. A tak to spoko, fajnie to wygląda. Jest godzina przed 8, jak widzicie ciągle ciemno. No ale ludzie powoli wstają, coś tam się zaczyna dziać. Idę w kierunku znowu tego wzgórza, na którym byłem wczoraj. Uda mi się może jakieś tam tutaj już świąteczne wystawy. Proszę bardzo. No takie uliczki. Połażę tutaj później, jak się rozwidni. Miasteczko jest zlokalizowane na kilku wyspach. Ta, w której jest tutaj te główne centrum miasteczka, nazywa się Norwoja, o ile dobrze pamiętam. Lotnisko znajduje się na wyspie Wigra. A później mam w planach, o, tu kolejna wystawa świąteczna. Później mam w planach podjechać albo autobusem, albo pójdę z buta, chociaż to no, jest spory kawałek, na kolejną wyspę Hessa, na której znajduje się akwarium. Kupiłem bilet przez internet, 225 koron. Tam 80, tam chyba 1 złoty mi przeliczyło. Podobno akwarium jest bardzo fajne. Rybki, foki, można tam pooglądać coś i wewnątrz, i na zewnątrz. Powiem wam, że miasteczko jest naprawdę nieduże i spokojnie można to tutaj z buta ogarnąć. To, co najfajniejsze, najciekawsze można obejrzeć. Ja już jestem zadowolony. Dzień zacząłem wcześnie. Wylot mam dopiero o 18:40, także mam jeszcze sporo czasu. I dlatego stwierdziłem, bo nie miałem w planach z początku Oglądania tamtego akwarium. Myślałem, że mi tego czasu zbraknie, ale widzę, że spokojnie ja to ogarnę ten temat też. Jest fajnie. Dosyć stromo, można się zziajać, ale mam czas. Stwierdziłem, że przejdę się w inne miejsce, na inny punkt widokowy. A na tamten, co byłem wczoraj, jeszcze myślę, że zdążę dojść, bo z tego jednego punktu widokowego na drugi tam jest już chyba niedaleko. Tak to wygląda już tutaj na obrzeżach centrum miasta. Takie domeczki. Hamulec ręczny w aucie na pewno trzeba mieć sprawny, bo jak widzicie dosyć stromo samochody stoją w ten sposób. No i jazda po takim miasteczku, po takich wzniesieniach raczej też do najłatwiejszych nie należy. No i ponownie wspinam się jakimś innym szlakiem, schodami, jakąś taką ścieżką. Słabo widać, bo ciemno. Na kolejny punkt widokowy. I zobaczcie już, jak to fajnie wygląda. Powoli, no jeszcze się nie rozwidnia, ale już tam takie zarysy tych gór widać. Wczoraj byłem tam, pokazuję palcem, w tamtym miejscu, na tamtym wzgórzu. A teraz cisnę gdzieś tam, tymi schodami. Zanim dojdę na górę, pewnie zrobi się widno i będą fajne widoczki. Księżyc świeci. No i cisnę. Nikogo nie ma oczywiście. A zobaczcie, jak pięknie. To, co mi się lubią najbardziej, czyli wysokość. No i tutaj, jak widzicie, jest trochę śniegu. Tak jak w centrum miasta zero, tak tutaj trochę jest. No i jeszcze ciemno, ale już zaczyna się rozwidniać. Nie wiem, czy uda Wam się coś zobaczyć. Ale tam już widać takie wysepki.
A tam w oddali góry. Góry. No a centrum miasta nie widać, bo jest po przeciwnej stronie, tam gdzieś. No i idę takim tutaj oblodzonym szlakiem. Szklaneczka. Ale tak jak mówię, wszędzie wysypany taki kamyczki, grysik. No i w miarę da się po tym chodzić. No ale trzeba uważać. Na razie zmierzam ciągle w kierunku tego punktu widokowego o jakiejś tam dziwnej nazwie. No ale trochę się stresuję, bo mówię, nie chciałbym gdzieś tutaj kostki skręcić, bo jest tu miejscami szklaneczka. A czasami, o, proszę bardzo, normalna ścieżka. Śniegu nie ma, lodu nie ma. Elegancko można iść. Idę w kierunku tu tamtej wieży. Tam jest chyba ten punkt widokowy taki najciekawszy. No i tam już odpocznę trochę, będę czekał na słoneczko. No i dotarłem tutaj na szczyt. W pobliżu, nie wiem, czy to jakaś wieża telewizyjna, radiowa. Tak to wygląda. Nikogo nie ma, oczywiście nieczynne. Godzina 8:36 i dalej jeszcze ciemno, no ale już zaczyna świtać. Także tutaj za chwilę sobie przysiądę, odpocznę trochę, będę czekał na dzień. A tam już coraz lepiej widać góry, pagórki, tam jakieś po drugiej stronie to już chyba inne miasteczko, bo centrum jest z tamtej strony. Zaraz tutaj obejdę, zobaczę, o tam jakaś jest jeszcze ścieżka. Może mi się uda przejść tam i od strony właśnie centrum. Księżyc cały czas świeci, no ale czekam na słońce. No wyprawa tutaj była dosyć ciężka, bo mówię, buty całe szczęście mam trekkingi z grubą, z podeszwą taką dosyć dobrą, ale no widzicie, jak to wygląda. W mieście śniegu zero, tutaj kurde. Spróbuję tutaj się jakoś wbić, kurna, zobacz. Kurna, jakie tu będą. O cholera, kurwa, bym się wyjebał już. To jest właśnie to. Zobaczcie, jakie kurna widoki. Ja pierdolę. Kurwa.
Kurwa. Jest pięknie. Dochodzi 9:00, a cały czas panuje taki półmrok. Widoczność słaba. Wlazłem tutaj na stolik. Tutaj pod tą wieżą telewizyjną, czy tam radiową. No i czekam. Ciągle aż zrobi się jeszcze widniej. I z tego punktu widokowego GPS mi podpowiada, że mam 21 minut piechotą, pewnie tym takim trochę trudnym, ośnieżonym szlakiem na ten punkt widokowy, na którym byłem wczoraj. I tam się przejdę. Poczekam jeszcze tutaj parę minutek, aż się zrobi jeszcze widniej. Mam nadzieję, że to nastąpi, a może już tak zostanie tak jak jest, bo mówię, chmur na dużo na niebie sporo i jest tak mgliście. No ale coś tam widać. Fajnie, że nie ma jakiegoś dużego mrozu. Temperatura oscyluje koło zera, może -1. No ale to wystarczy, żeby przy gruncie przymrozić i żeby było no ślisko. Tu taka głowa krokodyla wyrzeźbiona w takim korzeniu. A tam piękne widoczki. No, tu jestem na krawędzi. Życie na krawędzi, jak ja to lubię. Wysokość. Kocham to. No i tak sobie idę tutaj szlakiem. Tam góry. Tak idę trochę na czuję, ale mam nadzieję, że uda mi się dojść na ten punkt widokowy, ten drugi, na którym byłem wczoraj. Ludzi zero.
Ale jest fajnie. Teraz naprawdę czuję, że jestem w Norwegii, bo jak byłem rok temu na Sylwestra w Oslo, no to wiadomo, no płasko, nic tam specjalnego. Miasto jak miasto, tam trochę mnie rozczarowało. Tutaj lokalizacja tego miasteczka jest dużo ciekawsza, piękniejsza, zresztą sami możecie to zobaczyć. Tam jakieś jeziorko, lodowisko, bajorko, nie wiem, retencyjny zbiornik. A tam góry. Z jednej strony normalnie taki szlak górski. Co jakiś tam odcinek ławeczki można przysiąść, odpocząć, delektować się ładnymi widokami. Na pewno w okresie letnim też ma to swój inny urok. Kto wie, może jeszcze kiedyś tu przyjadę. Chociaż wątpię, bo z reguły nie lubię wracać do miejsc, w których już byłem. Taką po prostu mam zasadę. Jak mam wydać pieniądze, poświęcić czas, to wolę jechać w nowe miejsce, w inne, w którym jeszcze mnie nie było. No i się wyjebałem, kurwa. Ojej, wstaję. O kurwa. No żywy lód. Żywy lód i mnie pociągnęło. No ale nic, żyję. Więcej strachu niż ten. No ale tak coś czułem, że kurde, bez wywrotki się nie obędzie. Trochę mi krew tu leci z ręki. Obtarłem. Ale dobrze jest. Tu jakieś jaskinie. Tutaj już nie ma śniegu, także lepiej się chodzi. No i tutaj zobaczcie. Spadłem na rękę, na kamień. Mała ranka. Ale żyję. Najważniejsze, że sprzęt cały. Telefon, kamera. Tutaj nie wiem. Tu chyba jakieś bunkry kiedyś były. Coś tam czytałem. Rewelacja. Cisnę dalej tu na sam szczyt. Takimi kamieniami. Tu nie jest oblodzone. Można włazić. Ławeczka. Można przysiąść, odpocząć.
No i takim oto sposobem, trochę z pomocą nawigacji, trochę na czuja, doszedłem najprawdopodobniej do tego miejsca, w którym byłem wczoraj. Schodzę tutaj, o, lina, można się przytrzymać. Schodzę, o kurwa, no mówię, trzeba uważać, żeby się nie wypierdzielić. O, nie ma żartów. Jestem na samym szczycie. Tam jest to miejsce, w którym byłem wczoraj. Ta restauracja. Wzgórze Aksla. Ale dzisiaj wlazłem, przyszedłem od drugiej strony. Jestem jeszcze wyżej. Obkręcę się w koło. Zobaczcie, jakie widoki. Dochodzi 10. No mgliście jest, widoczność nie najlepsza. Mówię, żaden film nie odzwierciedli tego, co ja tu widzę na żywo. Tam w oddali góry. Tam mniej więcej widać, że jest taka jakaś większa górka, bo czubek chowa się w chmurach. Nie widać. A tam miasteczko. Aksla, Oksla. Nie, jak ja mówię, to wzgórze Aksla, a miasteczko Alesund, Ålesund. Tak oni na to mówią. Tutaj jakieś bunkry na szczycie tej góry. Coś pięknego. No szkoda, że widoczność nie jest za rewelacyjna, ale nie ma co marudzić. I tak mi się mega podoba. Pogoda optymalna, nie jest zimno, mrozu nie ma. Przed wyjazdem kupiłem rękawiczki, ale nawet ich nie założyłem, bo nie ma takiej potrzeby. Chociaż trochę by mnie uchroniła, tak mam tutaj małą rankę na dłoni od wywrotki.
No i delikatnie zaczął pruszyć śnieżek, ale jest fajnie i przyjemnie. Tylko widoczność trochę kiepska. Godzina za 7 dziesiąta, a jest mgliście mocno i tam nie widać tych za dobrze pagórków. No ale tutaj całe miasto. Ålesund. Punkt widokowy ze wzgórza Aksla. Mgła coraz większa. Tej takiej najbardziej charakterystycznej góry, która jest po drugiej stronie miasta, praktycznie już nie widać. Schowała się w mgle. No i nic, powoli będę schodził tu tymi schodami. O, tam ludzie akurat wchodzą. Widać, a ja będę schodził. No idę w kierunku tych takich kamienic, co tam widać kolorowych. Pokazywałem je wam wczoraj w nocy. Dzisiaj pofilmuję, porobię trochę zdjęć w ciągu dnia. No i powolutku będę zmierzał chyba tam na drugą stronę, na tą inną wyspę Hessa, o ile dobrze pamiętam. No i tam jest te takie akwarium, do którego spróbuję się wbić. Mam kupiony bilet. Mam sporo czasu, dopiero dochodzi 10. Tam widać w centralnym punkcie ten kościół. Zaraz obok tego kościoła jest ten mój hostel. Po drodze spróbuję wejść tam do tego kościoła. Mam nadzieję, że dzisiaj mi się uda. No i tak na spontana coś tam pokręcę, pofilmuję. Jestem zadowolony, naprawdę to miasteczko nie jest duże. Można je ogarnąć w jeden dzień. Także te parę godzin, na które tutaj przyleciałem, tak naprawdę w pewnym sensie wystarczy. To, co najważniejsze, można tutaj zobaczyć. Pochodziłem trochę tutaj po tych górach, po tych szlakach. Jestem tutaj na tym szczycie. No jestem mega zadowolony. I mam sporo czasu. W planach nie miałem tego akwarium, ale mówię, mam sporo czasu i spokojnie się wyrobię. Spróbuję dojść też tam do tej takiej, nie wiem czy stąd widzicie, taka czerwona latarnia morska. No dobra, schodzimy.
Tam taki większy prom. To jest miasto promowe. Z tego co czytałem, promy płyną w różne kierunki, do Wielkiej Brytanii, do Ameryki Północnej nawet. No i tak to wygląda rewelacyjnie. Tu taka krótka platforma widokowa, oszklona. Można sobie foty strzelać. No widoczność kiepska. Prom dopływa tutaj gdzieś do portu. Kręte schody.